Cześć, dzisiaj pokażę Wam na przykładzie mojego starego noża od kosiarki spalinowej, jak go naostrzyć, wyważyć i ja będę jeszcze konserwował. Także takie trzy rzeczy Wam pokażę. Nóż prezentuje się nawet nieźle. Nie ma jakiejś tragedii. Dawno już nie używałem mojej kosiarki spalinowej, ponieważ przerzuciłem się na elektryczną. Także ten nóż jakoś tragicznie nie wygląda. Pierwsze, od czego zacząłem, to nóż jest oczyszczony z trawy. Tutaj dokładnie to wszystko wyskrobałem. Z drugiej strony to samo. I teraz pokażę Wam, jak go naostrzę. Do ostrzenia użyję szlifierki kątowej. Jest to jedyna rzecz, którą ostrzę przy wykorzystaniu szlifierki kątowej. Staram się szlifierki kątowej nie używać do ostrzenia różnych przedmiotów. Zaczynamy. I teraz tak, jak to naostrzyć, żeby było dobrze? Najlepiej no to by było pilnikiem, ale noże od kosiarek są wykonane z dość twardej stali, także jeżeli masz nóż bardzo zniszczony, no to będziesz długo szorował. Dlatego ja używam do tego szlifierki kątowej. Z tej strony to jest spód. Tutaj wchodzi tędy śruba i nóż tak się obraca pod kosiarką. Z tej strony, tu gdzie jest płaskie, tutaj noża ja przynajmniej nie ostrzę. Ostrzę natomiast tutaj tą część i nie tak, że do śruby po całości, tylko tak jak producent naostrzył, taki kawałek, mniej więcej z 10 cm chyba tu jest. Ostrzę tylko ten kawałek. Dobrze by było, żeby był zachowany ten kąt oryginalny, tak jak został nóż naostrzony, to będę się starał, żeby właśnie ten oryginalny kąt został zachowany. Z jednej i z drugiej strony. Dobra, powoli się przygotowujemy. Także szlifierka jest. Do tego coś, żeby się krzywda nie stała. Drewniany klocek. Pokazuję już, po co drewniany klocek. Opieram sobie o niego nóż, no i tutaj będę miał swobodny dostęp, żeby go naostrzyć. Zaczynamy.
Nóż jest naostrzony. Teraz za pomocą tego specjalistycznego przyrządu pokażę Wam, jak można sprawdzić, czy nóż jest odpowiednio wyważony. Czyli tu po tej stronie ciężar jest taki sam jak tu. Tu jest środek noża, tędy przechodzi śruba. No i zobaczymy. Także ja kładę nóż na śrubokręcie. Staram się, żeby, tylko patrzę przez telefon, więc nie wiem, czy mi się to uda, ale staram się, żeby tutaj nóż leżał na środku tego otworu. Wiadomo, że każdy nóż jest inny i ten otwór będzie nieco inny, może się trochę różnić. Kurczę, krzywo mam go. Teraz. Dobra, widzicie? Nóż jest centralnie na środku. Nic go tam nie trzyma, żeby nie było. Nic go nie trzyma. Teraz Jadwiga mi go zrzuci. I o co chodzi? Może się zdarzyć tak, że jak sobie położycie nóż na śrubokręcie, to on albo w lewo, albo w prawo wam spadnie. Co to znaczy? Jeżeli nóż leci wam na prawą stronę, to znaczy, że tutaj z tej prawej strony ona jest za ciężka. Jest tutaj za dużo materiału, więc musicie jeszcze parę razy przelecieć to szlifierką albo pilnikiem, jeżeli używacie pilnika. Wtedy waga tej części zmniejszy się i będzie bardziej zbliżona, a najlepiej, żeby była równa tej. No i wtedy Wam nie będzie spadać. Dlaczego trzeba wyważyć nóż? Otóż niewyważony nóż może powodować drgania kosiarki, a w najgorszym wypadku nawet i uszkodzenie silnika. Także taka pierdoła, a lepiej to wykonać. Ok. Mamy nóż naostrzony, mamy nóż wyważony. Teoretycznie moglibyśmy to tak zostawić, ale mi zostało trochę takiego preparatu. Jest to neutralizator rdzy od firmy Boll. Fajna sprawa, używałem go parę razy i postanowiłem, że skoro zostało mi tego neutralizatora jeszcze trochę, on jest na bazie żywic syntetycznych, należy nanieść około tam dwie warstwy, producent podaje. Na bazie żywic syntetycznych on jest i neutralizuje rdzę. Mój nóż wygląda całkiem nieźle. Tutaj są oczywiście jakieś takie powierzchowne naloty rdzy, ale one już w niczym nie przeszkadzają. Luźnych fragmentów tutaj nie ma. Ja za momencik go sobie odtłuszczę przy pomocy benzyny ekstrakcyjnej. No i na sam koniec pokryję go tym preparatem. Oczywiście jeżeli macie inny, no to może być też inny neutralizator rdzy. Nie musi być koniecznie od tej firmy, to nie jest żadna reklama. Akurat taki kupiłem. Dobra. Idę po benzynę i zaczynamy konserwację noża. Mam tutaj benzynę ekstrakcyjną w butelce po mineralnej. Jakaś szmatka albo inne czyściwo. Ja sobie jedną rękawiczkę zdejmę, bo nie chcę, żeby benzyna uszkodziła mi tą gumę, która jest na rękawiczce. A i to należy wstrząsnąć około 3 minuty przed aplikacją. Mam to już wstrząśnięte, także szybko lecimy, bo zachód słońca. Trochę benzyny. Nóż przecieram. Ona odparuje mi tutaj zaraz elegancko. O, jeszcze tekturkę sobie położę. Dobra. Czekam chwilę, żeby to odparowało i będziemy nanosić preparat. No dobra. Benzyna ekstrakcyjna odparowała. Teraz sobie to zabezpieczymy. Ciemno się już robi. Trzeba się spieszyć, kurczę. Także szybko, szybko. Dopiero po 16, a już ciemno.
Kończy już mi się ten środek. Mam nadzieję, że wystarczy. Leci jakby chciał, a nie mógł. Trochę źle to zrobiłem, bo mogłem najpierw tutaj to pokryć i dopiero odwrócić, a tak to leży mi tam i dotyka do tektury. No ale trudno. No ta, teraz to już w ogóle hit. Nie no, nie jest źle. Źle to nie wygląda. Tutaj troszkę poprawimy. I tam, tam, tam. Dobra, jak na nóż do kosiarki to jedna warstwa myślę, że w zupełności wystarczy. Także w ten sposób właśnie kończymy ten materiał. Mamy przygotowany nóż. Teraz to sobie zaschnie i ja jeszcze go zamontuję. Na wiosnę tylko wyciągnę kosiarkę i będę kosił. Dzięki za oglądanie. Do następnego materiału. Cześć.